Radio Parada dziewięćdziesiąt sześć F M.
Będzie okazja wykręcić kilometry dla dzieci chorych na raka, a to wszystko w ramach akcji Czas na Lover. Można połączyć przyjemne z pożytecznym i to w okresie letnim, bo od dziesiątego czerwca do trzydziestego pierwszego sierpnia. Gościem Radia Parada jest dziś Dominika Śliwińska, dyrektor operacyjna Fundacji dla Dzieci z Chorobami Nowotworowymi Krwinka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Proszę powiedzieć, jak prezentuje się program tegorocznej piątej już edycji akcji Czas na Lover? Jakie są jej główne założenia?
To jest dla nas szczególna edycja, bo taka jubileuszowa, tak jak pan wspomniał, piąta. Główne cele przyświecające w tym roku temu trzymiesięcznemu wydarzeniu, bo w tym roku akcja potrwa od dziesiątego czerwca do trzydziestego pierwszego sierpnia, to pierwszy cel, zwiększanie świadomości na temat chorób nowotworowych i hematologicznych u dzieci oraz promowanie takiego prozdrowotnego stylu życia poprzez właśnie wspólne przejechanie na rowerze jak największej liczby kilometrów. Planowany efekt na ten rok to jest wykręcenie dwustu tysięcy kilometrów. Tutaj napomknę, że w zeszłym roku wykręciliśmy sto czterdzieści siedem tysięcy. Kilometry będą rejestrowane na głównym liczniku widniejącym na stronie Czas na Lover. On pojawi się dziesiątego czerwca. I rejestracja przejechanych kilometrów. Drugi cel to pozyskanie środków finansowych na wsparcie dzieci onkologicznie i hematologicznie chorych oraz ich bliskich poprzez organizację dla nich spotkań i wyjazdów o charakterze terapeutycznym. Tak, w tym roku właśnie kładziemy nacisk na takie kompleksowe zaopiekowanie się całymi rodzinami i na te wyjazdy terapeutyczne. Tutaj planowanym efektem końcowym jest zebranie łącznej kwoty stu tysięcy złotych. Zbiórka będzie widniała na stronie fundacji w w w kropka krwinka kropka org, ale też na stronie Czas na Lover będą przekierowania oczywiście i wszystkie niezbędne informacje. Nasza akcja powstała z takiej na początku lokalnej inicjatywy, miała obejmować obszar województwa łódzkiego, ale z każdym rokiem coraz bardziej się rozrastała i już ma bardziej taki charakter ogólnopolski, dlatego zapraszamy serdecznie wszystkich kolarzy z całej Polski do kręcenia kilometrów i rejestrowania u nas przez aplikację Tropiciel.
W jaki sposób ta aplikacja Tropiciel ułatwi uczestnikom rejestrowanie przejechanych kilometrów i śledzenie postępów?
To jest tak naprawdę dedykowana, stworzona właśnie tutaj przez Tropicieli aplikacja dla nas, która służy samemu rejestrowaniu kilometrów.
Prosta, bardzo banalna wręcz bym powiedziała, w obsłudze, ponieważ należy pobrać bezpłatną aplikację ze sklepu albo Google Play, albo App Store. Tam się wybiera Czas na Lover dwa tysiące dwadzieścia pięć. Szybciutko tworzy swoje konto, też w bardzo prosty sposób, bo można się zalogować poprzez konto Google albo Facebookowe, nie ma problemu. Wchodzi się we wprowadzenie, wypełnia krótki formularz rejestracyjny, który polega na podaniu swojego niku. Nick będzie później widoczny w rankingach, które pojawiają się raz na miesiąc u nas na stronie Czas na Lover. I kolejnym krokiem jest określenie, czy się jeździ firmowo, czy prywatnie. To bardzo ważny krok, ponieważ tej decyzji nie można już później zmienić. Jest to dosyć ciężkie, tylko my wewnętrznie moglibyśmy zmienić. Dlatego trzeba się zastanowić, czy w tym roku kręcimy firmowo, czy prywatnie. Jeśli firmowo, to wybieramy oczywiście firmowo i wpisujemy nazwę firmy, ale według pisowni ustalonej wcześniej z pracodawcą, tak żeby wszyscy wpisywali taką samą formułę nazwy firmy i wtedy system zlicza kilometry do właśnie firmowej puli. Gdy już mamy ten formularz, to pojawi się na ekranie taka lista lokacji. To jest taki kalendarz tak naprawdę z każdym dniem akcji i po prostu wybieramy sobie kolejny konkretny dzień, w którym pokonaliśmy jakąś trasę jedną bądź kilka. Klikamy, wpisujemy pokonane kilometry i następnie musimy podać jakiś dowód, że ta trasa była odbyta. Ale tutaj system przyjmuje dowolne poświadczenie, czyli może być to jakieś poświadczenie z aplikacji takiej typowo sportowej, typu Strava na przykład, tak? Może być zrzut z Google Mapsów, może być nawet zdjęcie jakieś z wycieczki z zdjęciem licznika na rowerze, też jak najbardziej przyjmujemy. Ważne jednak, by na jednym zdjęciu były wszystkie potwierdzenia na przejechanie kilometrów w danym dniu, ponieważ do każdego dnia możemy wgrać tylko jedno zdjęcie, poświadczenie. Może być to kolaż nawet zdjęć. I kilometry można dodawać w aplikacji do siedmiu dni wstecz, czyli dany dzień odblokowuje nam się, gdy on się pojawia, czyli we wtorek odblokowuje nam się wtorek i możemy kilometry dodawać do siedmiu dni wstecz, żeby był taki margines, jeśli ktoś był bardzo zajęty, nie miał czasu tego zrobić na bieżąco, to może do tego wrócić. I to wszystko. Wtedy już dzieje się magia, automatycznie w przeciągu dwudziestu czterech godzin pojawiają się te kilometry na naszym ogólnym liczniku.
W jaki sposób uczestnicy mogą dzielić się swoimi trasami, zdjęciami i doświadczeniami, by inspirować innych do pomocy?
Chcemy poszerzać społeczność, więc dla nas ważne jest, żeby umieszczać na przykład zdjęcia, filmiki na swoich social mediach i oznaczać Czas na LOVER i Fundację Krwinkę, ponieważ to my jako fundacja mamy wszystkie konta w social mediach, zarówno na Instagramie, LinkedInie, Facebooku, więc szerzmy informacje, dzielmy się tym dobrem, a jeżeli ktoś będzie chciał dodatkowo wysłać nam na maila fundacji pakiet zdjęć, który możemy umieścić właśnie na stronie Czas na LOVER, będzie nam niezmiernie miło.
Na czym polegają pakiety wsparcia i jakie korzyści otrzymują osoby, które zdecydują się na ich zakup?
Mamy przede wszystkim dwie ścieżki, ponieważ można wspierać tutaj firmowo, zostać takim partnerem finansowym jako firma, korporacja lub indywidualnie przekazać darowiznę finansową, na przykład w postaci cegiełki. Dla firm przygotowaliśmy tak naprawdę cztery pakiety wsparcia i to są pakiety o kwotach sześciu tysięcy, ośmiu tysięcy, dziesięciu tysięcy i dwunastu tysięcy. Każdy pakiet wiąże się z jakimiś takimi niespodziankami przygotowanymi przez naszą organizację. E, oczywiście też jesteśmy otwarci na rozmowy, bo zależy nam przede wszystkim na relacjach, dlatego jeśli którakolwiek z firm byłaby zainteresowana, to serdecznie zapraszamy do kontaktu. E, wszystkie informacje kontaktowe są u nas na stronie Fundacji Krwinka. My prześlemy wszystkie pakiety, porozmawiamy, wytłumaczymy, na czym ta akcja polega. A wracając do osób indywidualnych, tutaj też mamy wyszczególnione trzy rodzaje cegiełek. Jedna dwadzieścia złotych, druga pięćdziesiąt złotych i sto złotych. I po kolei za pierwszą cegiełkę jest e-dyplom za uczestnictwo, druga to jest podziękowanie w formie wideo, takiego materiału specjalnie przygotowanego przez nas pamiątkowego i trzecia spersonalizowana trasa rowerowa przygotowana przez naszą cudowną ambasadorkę Jadwigę Mazurkiewicz. Ale też pragnę podkreślić, że tak naprawdę każda złotówka ma ogromne znaczenie. To liczy się, jak dużą społeczność wokół tej inicjatywy zbudujemy i stworzymy. I każda wpłata bezpośrednio przekłada się na działania dla onkobohaterów.
Jakie są zasady udziału w akcji i korzystania z aplikacji, aby każda złotówka i każdy kilometr realnie wsparły Fundację Krwinka, a tym samym dzieci chorych na raka?
Zasady są proste. Tak jak mówiłam, przede wszystkim e, wsiadamy na rower, później pobieramy aplikację Tropiciel, rejestrujemy kilometry. To nam pomaga realizować cel pierwszy, czyli poszerzanie świadomości i propagowanie postawy prozdrowotnej. Drugi cel realizujemy poprzez dołożenie swojej cegiełki, czy filmowo, czy indywidualnie. I kolejna zasada to przede wszystkim dobrze się bawimy, czerpiemy z tego radość i myślimy ciepło o naszych onkobohaterach.
Gościem Radia Parada była Dominika Śliwińska, dyrektor operacyjna Fundacji dla Dzieci z Chorobami Nowotworowymi Krwinka. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Radio Parada dziewięćdziesiąt sześć F M.